O, nagrywa. Siemanko. <laughs> Odcinek numer 2. Pierwsza wyprawa. Jadę na wyspę obok, tam gdzie wcześniej mieszkałem, Siquijor. Siquijor Island. Ale tutaj w drodze na prom zauważyłem coś takiego interesującego. Siedzi koleś sobie, siedzi, stoi, z tyłu trzyma się, no i z tego, co się dowiedziałem, to jak stoisz z tyłu albo na dachu, to płacisz mniej za taką wyprawę. Zamiast na przykład stamtąd, gdzie ja mieszkam, żeby dostać się do głównego miasta, normalna stawka jest 18 peso, a taki koleś może zapłaci z 8. Także no każdy orze jak może. A poza tym chyba w środku nie ma miejsca. Fajna to jest taka sprawa, że wszędzie na stacjach benzynowych tankują ci paliwo, nie trzeba samemu nalewać. Wszędzie, na każdej stacji, na każdej jednej. Ładny dzień, nie jest za gorąco. Także mam nadzieję, że nie będzie padało w ten weekend, bo planujemy jakiś biwak. Auto załadowane, materace, kulery. No to jedziemy. I teraz tak, tu kupiłem bilet. Widzicie to małe okienko? Takie drzwi tylko troszeczkę uchylone. To tak się gada w ogóle tam z osobą, która sprzedaje bilety. Nie no, przegięcie pały totalne, ale no tak to jest. No to co, lecimy dalej. Teraz walimy na prom i jedziemy na wyspę. No i tak wygląda ładowanie aut na prom. A ja sobie robię tak. Składam siedzonko. O. I 2 godzinki. Dobranoc. Klima chodzi. 11:37, czyli godzina 37, no. Mniej niż 2 godziny. I co, wyjeżdżamy. Nie było źle. Ale akcja, ten pierwszy nie mógł wyjechać przed chwilą, bo było... Łódka się trochę buja i dotykał sufitu. Ten musiał się przemieścić i dopiero wyjechał. Witamy na Siquijor. Uuuu.
Tutaj woda w ogóle ma inny kolor. Jak w bajce. Ale to zobaczycie sami niedługo. To jest prawdziwa wyspa jak z bajki. No i dotarłem na moje ulubione miejsce. Voodoo Bar. A tu jak zwykle sielanka. On break. Idziemy zobaczyć do tyłu, może tam ktoś siedzi. What's up? What's going on, man? I got the paint for you. Yeah. Siema, siema. A tu co, po staremu? Psy się bawią. Uhu. Prezent urodzinowy.
Oh my God, scarf. Oh my God.
You like that?
I like it.
Yeah, that's the scarf for your hair.
For my hair too. <laughs> I love it. Now I can make another design of my hair.
Nasza gwiazda voodoo.
Also can be here. I know how to be fashion. Yeah. <laughs>
Ooh.
If you are giving a wallet or bag, you should put a coin or money so to make it.
Oh, okay, I will. <clears throat> Plaża nie wygląda tak wspaniale, no bo nie ma sezonu. Z tej strony wieje wiatr i przypływają różne śmieci, ale już za 2 miesiące wiatr się zmieni, będzie z drugiej strony i ta plaża będzie wyglądała jak w bajce. No i co? Przyjechałem na moje ulubione żarcie. Mojej ulubionej potrawy nie ma, ale i tak jest nieźle. No i to będzie kosztowało grosze. A knajpa wygląda tak. A to jest piękna droga na najpiękniejszą plażę na wyspie. A ja mieszkałem zaraz, no 2 minutki od plaży, no. Tutaj wjeżdżamy właśnie na posesję. W tym domku z czerwonym dachem. Mieszkałem przez <clears throat> ile? 9 miesięcy.
No i fajnie się tu mieszkało. No, tylko koguty i problemy z dostawą prądu na tej wyspie trochę mnie wykończyły. Dlatego zdecydowałem się na wyprowadzkę, ale pewnie tu jeszcze kiedyś wrócę. Ta wyspa ma coś w sobie. O, dobudówka.
Okay, remember the
Prawie na miejscu, panie i panowie. Wszyscy gotowi? Gotowi?
Gotowi?
Say tak.
Tak, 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 tak.
Gotowi.
Ya, No, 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 no.
Gotowi.
No, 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 not this one.
Where are they going? No, ładna przejażdżka po tych kurde błotach. No, ale wjechał. Dojechał. Pierwszy test zaliczony pomyślnie. Nie było tak źle. Jak? Gotowi? A tu same skarby.
I trochę tego mamy to.
Dobra, od czego tu w ogóle zacząć, nie? Bo to trzeba zejść z tej góry.
Ja mam plecak, więc spoko, nie?
Najwyżej kilka razy się przejdziemy. Taki widoczek. No. Ja już tu kiedyś byłem parę razy. Także trzeba zejść na dół, bu, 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 po schodeczkach. I tam jest przepiękna plaża. Warto, warto. No, plaża wygląda zachęcająco. Znaczy, no tak średnio, z tym piasku nie ma, ale chyba damy radę. Trzeba przynieść więcej sprzętu z auta.
Camping chair.
To się drze, bo chcemy ryby kupić od rybaków.
Ah, they don't hear me.
Ale chyba jej nie słyszą.
No fish. <laughs>
You're not screaming loud enough.
Yeah. Nice!
What does it mean?
Is there any fish?
Okay.
<laughs> I think I need more louder. <laughs>
This walk was not actually that hard. The stairs are good.
Yeah, that's why it's nice. Last Sunday, we went here. Me, Jacek,
Ale słyszę jakieś burza jakaś idzie.
Alex, and Robert.
Mam nadzieję, że nie w tą stronę. Także idziemy po resztę sprzętu i wracamy tutaj za chwilę.
Keep talking.
Mam swojego kamerzystę.
<laughs> Yes, yes, yes.
Follow me.
Watch out, it's slippery.
Yeah, a little slippery.
<laughs> When we came here, going down, Jacek, he walked barefoot <laughs> because his feet was sweating.
Oh yeah?
<laughs>
Wow, look at that. Ale fajne schody są chociaż.
Don't fall, huh? Because you're heavier than me.
Ale śliskie, śliskie. Trzeba uważać. Zaraz rozwalę sobie hamaczek pomiędzy palmami.
It's a good workout. <laughs>
It's not bad, it's not too far.
Better stairs. Because the other stairs of the other beaches.
O Jezu, myślałem, że umrę, ale przyszedł pomocnik.
The bag is so tall for me. I cannot walk straight.
Następnym razem zgarniamy jakichś lokalnych ze sklepu. Pytamy się ich, czy chcą zarobić 200 <laughs> za zejście po schodach.
My knees are shaking.
No, pewnie by się dało.
Next time we're taking some locals, we will pay them 200 peso and they will go down with
And bring it on.
O,
everything.
<laughs>
dzięki Bogu, koniec tej przechadzki.
It's so tall for me, Wojtek. I cannot walk. Look, look. The thing is hitting me. I cannot.
O,
So I have to walk like a turtle. Apiko, what's the name, Peekaboo?
like a turtle.
The one here? Like this? The one on the back?
Quasimodo.
Dasz radę.
Oh yeah, like that. <laughs>
Let's go, Quasimodo. Dzwonnik z Notre Dame, tak?
Like this.
Tak. Albo polski Tofik.
Barefoot. And then when I reach over there, fuck, my foot was too much cuts.
Oh my God. What's the name of this beach? Secret Beach?
Bakong.
But Secret Beach, right?
Secret yes. Now they name it,
Okej, to plaża się nazywa Sekretna Plaża, ale chyba nie jest taka sekretna, bo tu są jacyś ludzie.
and then now Bakong.
No ale nie za dużo, nie jest tak zawalona. Nie jest zawalona turystami, tylko jacyś lokalsi tutaj zawsze sobie przebywają. To nic, przenosimy się, zabieramy graty stąd i idziemy tam pod drzewa. Przyjechali panowie rybacy, no ale mieli tylko rybek tyle co dla siebie, to, więc nie chcieli nam sprzedać nic. No dobra, to co, czas wskoczyć do wody. Później pokażę, jak wszystko wygląda. Przyjedzie więcej osób.
Was small because there was high tide. Where is low tide, there is a lot of beach.
But in Iloilo, it's like a city.
Yeah.
We have 5 biggest rock there, and so I don't go there. I will go there.
W ramach oszczędzania wody pichcimy coś zaraz.
Co?
Pichcimy coś zaraz?
No tak.
No, kurczaczek się przygotowuje pięknie. Dobra robota, mamy kucharza tutaj ze sobą.
Będzie chickenik.
Prosto z Hiszpanii.
Przyprawa do grilla. Kurczak jaki jest? Filipiński.
Połowa opony wystaje, nie? No w Polsce musiałby zrobić te nadkola, co masz takie czarne. To musiałabyś po prostu szersze.
Aha, aha. Butiki to taka.
Tak. Czy dobrać to do końca?
Bierz to do końca, jedzie. Tak się kupuje drzewo na ognisko. I co, ile za to?
Plaża u Boga.
<laughs> Ile za to?
Ile? 320.
Alright.
Czyściutko, jak gdyby nigdy nic.
Drzewo dowiezione.
No.
Tylko teraz trzeba znieść na dół. Autko zaliczyło swój pierwszy off-road. No, myślałem, że miejscami będzie ciężko, ale kurde, dał radę.
Elvis.
Jeszcze lód został, tak?
To za tobą jest.
Ilu nas jest?
Przyszli pomocnicy.
No żeby to policzyć dobrze, nie?
Pokaż, jakie masz bicepsy. Jakie masz bicepsy, kurde. O kurde, ty możesz wziąć 3. <laughs> W takim razie, widzisz?
No ja właśnie kurwa trzy!
A ty pokaż swój biceps, kurde.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
O, 4 wchodzą.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Multi... No, Jack, jakie, ile?
Elvis, lód bierzesz.
O, kop, tu 5 wchodzi. Ja biorę lód, ja biorę lód. <laughs> Udało mi się.
Take me deep.
No i co, pobudka? Resztki sił. Hello! <laughs> Liquid breakfast. I see that. No i co panowie, jak było w ogóle cała noc? Jakiś wywiadzik malutki dla telewizji?
Jakiej? TVP?
YouTube.
Telewizja YouTube. No to mogę powiedzieć, o ciebie mogę powiedzieć
No, ale woda pięknie się robi, woda się... Ojejku, słońce wyszło, to woda robi się tak piękna.
Pytaj się, <laughs> co za gościu.
No bo to nie jest pyta.pl. <laughs>
Taki wywiad.
<laughs> Taki wywiad. Dzień dobry, co słychać?
Dzień dobry, dzień dobry. No i co? Wszystko co dobre szybko się kończy. Także było fajnie. Pobalowaliśmy sobie wieczorkiem. Popływaliśmy sobie w dzień. No trzeba spadać. Dzisiaj jest co? Poniedziałek. Nie to, że ktoś musi iść do pracy. Tu nikt nie chodzi do pracy, ale no trzeba się zwijać i zaczynać nowy tydzień. Także do zobaczenia! Do zobaczenia później. Narka.